Tanie chimarrao. Nawet opakowanie wydaje mi się, że jest dość ładne, bo dość ta grafika jest szczegółowa. Wygląda dobrze, ale bardzo trudno je wypić, bo tak korkuje się bombila. Pijąc wcześniej te droższe marki, mam, mam po prostu porównanie. Nie chodzi mi tu o smak, tylko o, o samo przygotowanie, przyrządzenie. Patyczki są. Susz nie wygląda w ogóle źle, no smakuje jak smakuje, ma może kolor inny też trochę, ale nie da się tego wypić. Coś, co ma podobny smak i ta yerba jest bardzo grubo pomielona. Mi nie przeszkadza, że to ma taki smak, a nie inny. W każdym razie ten susz się świetnie nadaje do tego, żeby pracować jako filtr. Brazylijczycy dodają też coś, co wygląda jak trucina do chimarrao, żeby filtrowało. No jedyny sposób, żeby to wypić, bo dwa kubki zostały wyrzucone do zlewu, po prostu nie, no nie da się, żeby się robi z tego błoto jakieś takie. Polecam sposób.